A tam jest lama.
No, przydało się.
Skoro już jesteśmy gotowi, prawa ręka w górę, lewa ręka w górę i za chwilę, uwaga, będziemy klaskać. Kiedy prawa ręka spotyka lewą rękę, zobaczymy, co się dzieje. Się rodzi, mocno chleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, a granice nieskończone. O, witamy! Zgardzony, okryty chwałą, śmiech. Witamy Marię i Józefa! Brawo! A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. I klaszczemy. Oczywiście niezawodnie jest cały czas w tej szopce, dzień i noc. Zapraszam do siebie księdza biskupa Grzegorza i księdza proboszcza Romana. Tak? Dobrze powiedziałem? Tak. Że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klikają, cuda, cuda ogłaszają. Poprosimy mikrofon. Możemy się pokołysać. Przybieżeli do Betlejem pasterze, grają skocznie dzieciąteczku na lirze. Uwaga! Chwała wysokości, chwała na wysokości, a Bogu narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę poddajmy, hej kolenda, kolenda.
Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolenda, kolenda. Pada, hej!
Że Wasza Ekscelencja mimo swoich rozlicznych zajęć przybyła.
I obowiązku.
Kiedyś było tak, słuchajcie, że księdza kardynała Franciszka witali na lotnisku, skądś tam wrócił i dziennikarz mówi tak: Wasza Eminencja wróciła? A kardynał mówi: wróciłam. I skończył się wywiad, nie? Więc y, ekscelencja to jest znaczy tyle co godność, godność, godność. Święty Franciszek w napomnieniach mówi tak: każdy z nas jest ekscelencją, więc proszę, proszę powiedzieć do sąsiada ekscelencją.
Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą i niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da swój święty pokój.
I niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Nigdzie nie idźcie.
Nie idźcie. Wysyłka w wykonaniu zespołu szkół w imieniu świętego Franciszka w Poskwitowie. Oklaski. Dzięki.
Zimowy, chaty w śniegu drzemią. Nastrój dziwny, wyjątkowy snuje się nad ziemią. Lecz najmilszy wigilijny wieczór przed świętami jest tak piękny, taki inny, tak oczekiwany.
Staropolskim obyczajem szopka do was bierze. Przyjmijcie więc nas zatem tak jak należy. Wspomnijcie wraz z nami, co w Betlejem było, gdy Boże Dzieciątko na świat się zrodziło. W szóstym miesiącu posłał Bóg anioła Gabriela do miasta w Galilei zwane Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł.
Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazywany Synem Bożym Najwyższego.
Jakże to się stanie, skoro nie znam męża?
Wie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego to święte, które się narodzi, będzie nazywane Synem Bożym.
Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy, bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności. Wybierali się więc wszyscy, aby dać się zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, miasta Dawidowego zwanego Betlejem, aby dać się zapisać wraz z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna.
Maryjo najdroższa, widzę Twe zmęczenie. Obyśmy jak najszybciej znaleźli schronienie. Taki gwar w mieście, wszędzie pełno ludzi. Czy Syn Boży w jakimś sercu życzliwość obudzi?
Nie martw się, Józefie. Pan dodaje, i ty jesteś zmęczony, mój małżonku miły. Bóg ufnością Syna swego powierzył. Może więc pragnie, by wszystko to, co biedny przeżył.
To smutne, że kącika dla Niego nie mamy, chociaż od drzwi do drzwi wytrwale stukamy.
Człowiek zbyt mały, by pojąć to, co Bóg szykuje. Lecz dobrze robi, gdy mu wierzy, ufa i dziękuje.
Maryjo, na Twej głowie wspaniała mądrości korona. Tak bym pragnął, by już mogła spocząć moja żona.
Któż tam? Czego chcecie?
Z daleka przybywamy, noclegu szukamy.
Ważniejsi tu byli i złotem zapłacili. Za darmo przyjąć nie mogę. Ruszajcie dalej w drogę.
Kto tam do drzwi jeszcze po nocy hałasuje? Tyle razy mówiłem, miejsc brakuje.
Pokój z Tobą, gospodarzu, bądź dla nas dobry i łaskawy. Przyjmij moją żonę, choć w kąciku, choć na wiązce trawy. Zapłacę ile mogę, a resztę solidnie odrobię. Zlituj się, niechaj ona już odpocznie sobie.
Dobrzy ludzie, widzę, że naprawdę jesteście w kłopocie. Chętnie bym pomógł, nie zależy mi na złocie. Lecz gospoda przepełniona wszędzie. Gwar i krzyki, kłótnie, śmiechy, przekleństwa, hałas z modnej muzyki. Wam dzisiaj spokój potrzebny, tu go nie znajdziecie. Chyba że do tej małej stajenki, za miastem pójdziecie.
Gospodarzu, za Twą życzliwość bądź błogosławiony. Niech Cię obdarzy łaskami boski syn mojej żony. Wybacz, Maryjo, jakże Ci współczuję, jednak na dzisiaj innego miejsca nie znajduję.
Nie martw się, Józefie, Bóg o nas pamięta. On pragnie, aby cichą była ta noc święta. Syn Boży się narodzi w stajni, jak nędzarz ubogi, aby nikomu do niego nie były za wysokie progi.
Maryjo, mówisz pięknie, jak dawniej głosili prorocy, lecz chodźmy już, bo zbliża się.
Zasnęły owieczki przy górskim szałasie, a ta moja jedna jeszcze na wypasie. Jeszcze dzwoni dzwonkiem na modrej wstążeczce. Jeszcze chce się bawić, jeszcze zasnąć nie chce. Przyjdą wilki z lasu.
Płakał?
Co mi tam po ptakach z lipowego drewna, kiedy mi się przyjdzie z owieczką pożegnać?
Do... Nie wywołuj wilka z lasu, tylko podrzuć na rozpałkę.
Masz, jabłko pojedz.
A idź z tym jabłkiem, bo dam ci w czapkę. Patrzcie, dziewczyny idą.
Może do nas padną.
Zobacz, jakie ładne.
Nie spojrzę na żadną. Co mi tam dziewczyny? Wszystkie takie same.
Patrzcie, Małgorzatka z dziewczynami przyszła. Za górami, za górami, za lasami tańcowała Małgorzatka z góralami.
Przyszedł ojciec, przyszła matka, chodź do domu, chodź do domu, Małgorzatka.
Ja nie pójdę, ja nie pójdę, idźcie sami. Wolę tańczyć, wolę tańczyć z góralami.
No już dziewczyny, do domu! Do maturi pod fartuchy, a chłopaki pod kożuchy.
Chciał, żeby ci się przyśniło.
Raj, że, żebym ja był Adamem, a Małgorzatka Ewą. I w tym raju było takie wielkie, wielkie drzewo. A na tym drzewie był taki wielki, wielki wąż z kiełbasy. I by się nareszcie najadł za wszystkie czasy.
A ja bym chciał, żeby przyśnili mi się ptaki, żeby przyleciały z wysokiego nieba i skrzydła miały jak anioły.
Aniołek, fiołek, róża, bez. Ledwie zasnęli, aniołek jest. Zbudzić ich?
Nie budź, jeszcze nie trzeba, jeszcze nie dali nam znaku z nieba.
Zobacz, palili ogień na łące. Jabłuszka piekli, jeszcze gorące.
Nie rusz, orety, ty to masz talent, musiałeś sobie usmolić palec, wytrzyj to zaraz. Tylko nie w skrzydła.
A co mam robić, jak nie mam mydła?
No dobrze, jeszcze chwileczkę, jeszcze nie dali nam znaku z nieba, jeszcze się wielka światłość nie pali. Czekaj na gwiazdę i patrz w górę.
Się, światło z obłoków, o jaka łuna, o jaka zorza.
Pali się!
Wstawajcie!
Trwoga na Boga!
Chłopaki, nogi! Niebo goreje! Patrzcie, widzę anioła!
Jestem z diabłów najgorszy. Dusze uczone z dyplomem zagarniam swoim ogonem. O tak!
Ja rozpuszczam ludzi, schlebiam, psuję, zwabiam w otchłań piekieł i torturuję, torturuję.
Gorszy od was jestem. Słodkim głosem kuszę ludzi. Potem w ogniu piekielnym męczę, dolewam oliwy i dręczę, dręczę! Wciąż robię co mogę. Czasem coś szepnę do ucha, nie każdy jednak mnie słucha. A marzy mi się, że w ukropie, wiecznym i smole, wszystkie dusze od stóp do głów smażę smole.
Precz hołoto, dosyć kłótni, one na nic. Patrzcie, ile dusz do zdobycia przed wami. Zabierzmy się za nie dokładnie, by zaraz zawarły pakt z diabłem.
Policzmy im grzechy dokładnie, zanim ktoś z nas je dopadnie.
Oj, nie jeden z nich przeklina i nie jedna słodka panienka za często do lusterka zerka. Dąsa się na koleżanki gniewa, starszych nie słucha, na lekcjach ziewa.
Oj, leniuchom się dostanie, w piekle czeka na nich lanie.
A wy przestańcie swe grzechy liczyć, spójrzcie w tę stronę, grzesznicy.
Dziecię się w Betlejem narodziło, co przynosi światu nadzieję i miłość. A kysz diabły, a kysz!
Radość światu, Bóg się rodzi, by królować tu na ziemi. A kysz diabły, a kysz!